Studenci Bełchatowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku zakończyli kolejny rok nauki. Podczas uroczystej gali w Gigantach Mocy odebrali dyplomy, były także podziękowania i gratulacje.
Myślę, że bardzo wielka duma naszego miasta. Dziesiątki zajęć, fantastyczne inicjatywy kulturalne, sportowe i wszelkie inne. Wielkie wsparcie dla przestrzeni kulturalnej i imprez w naszym mieście. Jestem bardzo dumna z słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Na uniwersytecie uczy się obecnie blisko 300 seniorów, którzy mogą wybierać z szerokiej oferty zajęć: języków obcych, informatyki, gimnastyki korekcyjnej, fotografii czy nordic walking.
Uniwersytet pomaga nam zachować młodość, pomaga zorganizować czas na emeryturze, żebyśmy cały czas były energiczne, sprawne i mogły jeszcze coś przekazać następnemu pokoleniu, czyli naszym wnukom.
Teraz przed studentami 4 miesiące odpoczynku na zajęcia, wrócą w październiku. Ma poprawić komunikację w centrum miasta i rozładować tworzące się w okolicach targowiska korki. Mowa o łączniku między ulicami Okrzei a Kopeckiego. Prace są już mocno zaawansowane.
Jest to na pewno rozwiązanie, które w ramach tych dużych osiedli usprawni i odciąży ruch na ulicy Staszica, na ulicy Wojska Polskiego, na ulicy Armii Krajowej.
Niemal gotowe są już kanalizacja deszczowa, sieć wodociągowa i sanitarna. Trwa przygotowanie podłoża pod jezdnię oraz budowa chodników. Jednocześnie ekipy pracują nad wykonaniem mostu. Na budowę tej ponad półkilometrowej drogi miasto pozyskało blisko 4 miliony złotych dofinansowania z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Szkoła podstawowa nr 12 wzbogaciła się o nową pracownię pod chmurką.
Zachęcamy dzieci do spędzania z sobą wolnego czasu również po zajęciach szkolnych, wreszcie w ramach jakichś dodatkowych zajęć, które w oparciu o tego typu pracownie są organizowane, a przy okazji dzieci się uczą.
W ekopracowni znalazły się rośliny, zegar słoneczny, stacja meteorologiczna, a także budki dla ptaków i kosze do segregacji odpadów. Dzięki temu można w niej prowadzić różne lekcje i zajęcia, nie tylko biologii, ale także geografii czy wychowania fizycznego.
Będą się tu mogły odbywać pikniki klasowe w strefie relaksu, gdzie jest ławeczka, gdzie są daglezje, w cieniu daglezji będą mogły dzieci miło spędzać czas na świeżym powietrzu.
Pracownia pod chmurką powstała dzięki dotacji z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi, a także dzięki środkom z miasta. Ponad 700 uczniów ostatnich klas miejskich szkół podstawowych pisało egzamin ósmoklasisty. W trakcie trzydniowego maratonu sprawdzali swoją wiedzę z języka polskiego, matematyki oraz języka obcego.
Ogólnie jestem nastawiona w miarę pozytywnie. Nie boję się zbytnio, po prostu bardziej jestem podekscytowana niż zestresowana.
Wierzę, że są przygotowani, że posiadają wiedzę, że napiszą, prawda? Wiadomo, z każdym egzaminem wiąże się dodatkowo stres.
Przystąpienie do egzaminu ósmoklasisty jest warunkiem ukończenia szkoły podstawowej, nie ma jednak progu zdawalności. Wyniki egzaminu poznamy 1 lipca.
32 lata temu odbyły się pierwsze w trzeciej RP wolne i demokratyczne wybory do rad miast i gmin. O tych wydarzeniach przypomina Dzień Samorządu Terytorialnego, który przypada 27 maja. Miejskie uroczystości odbyły się tydzień wcześniej. Władze miasta, powiatu, radni, a także pracownicy urzędów i placówek spotkali się w Gigantach Mocy, gdzie przypomniano o tym, że Dzień Samorządu Terytorialnego to wielkie święto każdego obywatela Polski.
Nic nie jest dane na zawsze, że powinniśmy naprawdę być wdzięczni za to, że możemy żyć w wolnym kraju i możemy decydować o tematach, które dotyczą nas i że to rzeczywiście ma kluczowe znaczenie z punktu widzenia wolności, swobody wypowiedzi i wolności działania.
Po części oficjalnej uczestnicy uroczystości wysłuchali koncertu Warszawskiej Orkiestry Sentymentalnej. Tegoroczne obchody Powiatowego Dnia Strażaka zbiegły się z jubileuszem 30-lecia Państwowej Straży Pożarnej. Był uroczysty apel, wręczono nagrody, awanse oraz odznaczenia. Były też życzenia, gratulacje i podziękowania za służbę na rzecz Bełchatowian i Bełchatowa.
Najważniejsze jest to, że przyjeżdżamy zawsze, gdy ludziom dzieje się krzywda, ale kolejną bardzo ważną płaszczyzną to jest cały system ratowniczo-gaśniczy włączający ochotnicze straże pożarne, a polega to na tym, że jesteśmy zawsze bardzo blisko tego zdarzenia, a więc ten czas dojazdu nas jest bardzo szybki, udzielamy pomocy czasem swoim najbliższym, sąsiadom, rodzinie, bo jesteśmy na tej lokalnej przestrzeni, działamy, współpracujemy i to jest bardzo ważne.
Jednym z punktów jubileuszu było przekazanie bełchatowskiej jednostce nowego samochodu. Po części oficjalnej natomiast przyszedł czas na festyn rodzinny. Można było zobaczyć sprzęt pożarniczy, najmłodsi poskakali na dmuchańcach. W tym roku mija 30 lat od powstania Bełchatowskiego Koła Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego. Z tej okazji w Muzeum Regionalnym odbył się wykład o historii PTN-u, wręczono także odznaczenia i wybity okolicznościowy medal.
Czym dla pana jest numizmatyka?
Numizmatyka dla mnie i chyba dla wszystkich naszych członków to przede wszystkim pasja, pasja, historia, poznawanie w ogóle historii, bo na każdej monecie mamy jakiegoś króla, no oczywiście nie mówię o teraźniejszych, chociaż też są, a z królem wiadomo, jeden król, drugi król, trzeci, wystarczy zobaczyć na rocznik i sobie można wszystko opowiedzieć, co się działo w historii Polski.
Wszystkich zainteresowanych historią bełchatowskiej numizmatyki zapraszamy do zwiedzania specjalnej wystawy w muzeum.
Ta wystawa jest o tyle ważna i ciekawa, że właściwie zawsze te wystawy są realizowane poprzez zbiory naszych numizmatyków, więc tutaj w przypadku wystawy poświęconej 30-leciu bełchatowskiej numizmatyki to są zbiory głównie pana prezesa Andrzeja Cicheckiego, właściwie w całości, poza jednym medalem.
Całemu Bełchatowskiemu Oddziałowi Polskiego Towarzystwa Numizmatycznego gratulujemy jubileuszu. Życzymy także kolejnych dziesiątek lat działalności na rzecz naszej lokalnej historii i kultury.
Dzieci z przedszkola numer 7 uczyły się, jak bezpiecznie zachowywać się w obecności psów oraz jak o nie dbać. W trakcie zajęć prowadzonych przez Bełchatowską Straż Miejską oraz pracowników schroniska dla zwierząt dowiedziały się również, że wyprowadzając pupila na spacer, trzeba po nim posprzątać.
Mam nadzieję, że te wspólnymi siłami, że właśnie to młode pokolenie będzie edukować swoich rodziców, swoich sąsiadów. Mam nadzieję, że wyrośnie na takie odpowiedzialne i za kilka lat nie będziemy mieli już z tym problemu w Bełchatowie.
To jest zupełnie proste. Robimy to od lat, zawsze, od kiedy mamy przyjaciół. Przecież sprzątamy po nich w domu, sprzątamy w naszym drugim domu, czyli tam, gdzie się znajdujemy. I nie jest to zupełnie trudne.
Spotkanie w przedszkolu numer 7 odbyło się w ramach corocznej akcji Pokaż klasę, posprzątaj po swoim psie. W czwartek świętowaliśmy Dzień Mamy. Nasze przedszkolaki pamiętały o swoich ukochanych mamach, śpiewały piosenki, recytowały wiersze i składały życzenia. My również przygotowaliśmy muzyczną niespodziankę. Zapraszamy na wyjątkowy i pełen wzruszeń koncert. Już w sobotę o godzinie 19:15 w Gigantach Mocy bełchatowscy artyści zaśpiewają najpiękniejsze piosenki dedykowane mamom. Wstęp oczywiście wolny.